Dobrze, moi drodzy, jedną z ciekawszych rzeczy na Teneryfie, oprócz oczywiście parku, który już widzieliście, są naturalne baseny w szczelinach wulkanicznych w miejscowości Garachico na północy Teneryfy. Co jest ciekawego i fajnego w tych basenach? Widzicie, są one przygotowane do tego, żeby można było się z nich zupełnie swobodnie kąpać. Tam sobie można nawet, widać, z podestu poskakać. Dzisiaj są chyba dość spore fale, dlatego nikt się jeszcze nie kąpie. Tutaj są zrobione drabinki do wyjścia. Jak widzicie, z tego jednego obejrzymy zaraz kilka innych. Ale tam widzę, są takie jeszcze też spokojne, więc coś czuję, że ja się z pewnością wykąpię. Co mnie zafascynowało i co mnie się tu spodobało, to muszę Wam powiedzieć tak. Po pierwsze, wejście na te baseny są całkowicie za darmo. Co nie jest takie oczywiste, bo jak wiecie, u nas pewnie wszystko by było szczelnie ogrodzone, kosztowałoby majątek, żeby się tu dostać i byłoby to pewnie tylko dla wybranych. Tutaj, jak widzicie, jest to ogólnodostępne. Są przygotowane, jak widzicie, różne tarasy, z których można skakać sobie pięknie do tej wody. Chodniczki, mosteczki ze stali podobno nierdzewnej, ale jak wiemy, słona woda potrafi zeżreć wszystko, więc tu już po barierkach widać, że natura się wdziera w głąb tych stal, tej stali nierdzewnej. Oczywiście naturalne kamienie wulkaniczne, tak to właśnie wygląda. Na tym wszystkim zostały podorabiane te wszystkie tarasiki i chodniczki. I wygląda to naprawdę imponująco. Jest ich tu sporo. Obejdziemy, zobaczymy. Tu jest taki ładny, duży. Ale dziwne, że się nikt nie kąpie. No, mocne fale są, może to dlatego boją się ludzie, żeby nie rzuciło ich, bo jednak skała wulkaniczna, wiecie, jest jak rafa. O problemy nie trudno. Ale za to tutaj, zobaczcie, tu już są takie fajne, z czyściuteńką, krystalicznie wodą i zupełna cisza. Rybki pływają. No, coś czuję, że tu się będzie trzeba wykąpać. Pięknie to wygląda, tylko... Aha, jest, są normalnie schodki, można wejść, wyjść. Super. Patrzcie, nawet do tych mniejszych porobione są, że można wejść. O, tu jest następny taki cichutki, z pięknym, nawet zjazdem, zobaczcie, wózkiem inwalidzkim można sobie wjechać tutaj. No, czyli dbają, nie? Można, można. O, jest pierwszy odważny. Proszę bardzo.
Pięknie. Można, można. Jeszcze zobaczymy tam z tyłu, też są jakieś. A potem będziemy się pluskać. <laughs> No, najpierw jeszcze zobaczę, jaka jest woda. Tutaj woda jest taka jakby mętna. Pewnie jest to efekt minerałów jakichś. Bo sama woda w oceanie jest czyściuteńka. Zresztą widzieliście te spokojne basenki. Tam było zupełnie cicho. No i czysto. No jest ich tutaj od groma, naprawdę. Zobaczcie, tam są przygotowane jakieś miejsca, chodniczki. Pierwsza myśl, jaka mi się nasuwa, widząc te miejsca tutaj, to gdyby nie to, że ta czarna skała wulkaniczna, to trochę podobne do Pamukkale. Yes?
Sorry, can you take my photo?
Yes, of course.
Thank you so much.
Dobrze, mała przerwa na sesję zdjęciową dla pani i idziemy dalej. Zobaczmy, jak to wygląda. Ścieżynka między skałami wulkanicznymi. Wszystko jest ładnie zrobione. Także jak ciekawią Was takie miejsca, no to jest to jedno z miejsc, które można sobie wpisać na mapie wycieczek. Jechaliśmy tu z południa, my tu przyjechaliśmy z Los Cristianos, bo tam właśnie urzędujemy. Jechaliśmy ponad godzinę. No, drogi ciekawe. Pokażemy Wam na innych filmach, jak to wygląda. Ale jest, jeżeli wynajmiecie samochód, to jest to dla ludzi o dość silnych nerwach, muszę Wam powiedzieć. No, tu już ktoś wyskoczył z ciuchów, więc się kąpie. Trzeba zobaczyć, czy... O, wróci. O, jaki krabik ładny, zobaczcie. Czarny, wulkaniczny. O, biega sobie. <laughs> Uciekł. O, tu małych jest pełno. No, piękne miejsce. Czyściuteńka woda. Jak widać. Tu już jest normalnie ocean, to już nie jest basenik, tylko normalnie ocean, ale też jest ładnie przygotowana drabinka. Zobaczcie, pani jak mu głęboko nurkuje i jest czyściuteńka woda, widać ją doskonale.